Cześć! Witam Was Amelka,
Szczęść Boże.
Ada?
Ada, brat Rafał i Baranek, wyjątkowy gość.
No, mamy jeszcze Adę, wyjątkowego gościa.
<laughs> W dzisiejszej Ewangelii było sto owiec, no i jedna się zgubiła. Bo Pan Jezus był takim pasterzem tych o wszystkich owiec, stu. No i jedna się zgubiła, no i Pan Jezus zostawił te dziewięćdziesiąt dziewięć owiec i poszedł za tą jedną. Weźmiemy w to w takie działanie matematyczne.
Zapraszamy na lekcję matematyki.
sto, bo było sto owiec. Odjąć jedna, bo jedna się zgubiła. Równa się dziewięćdziesiąt dziewięć.
Trudne, trudne zadanie.
Bardzo.
Moi drodzy, kto z nas, kiedy ma sto owiec, a zgubi jedną, pójdzie szukać, zostawi te dziewięćdziesiąt dziewięć i pójdzie szukać jednej? Przypuśćmy, mam sto złotych, zgubi mi się złotówka, to zostawię gdzieś dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na parapecie i pójdę szukać tą złotówkę. No takie nielogiczne, trudne. Jak rozwiązać to zadanie? W tym pomoże nam gość specjalny, najlepszy uczeń matematyki w szkole, Ada!
Ada!
Każdy jest wyjątkowy, więc Pan Bóg pójdzie za tą, za każdym, kto, bo nas bardzo kocha i nawet gdy się zgubimy, to też do, po nas pójdzie. Nawet, i zostawi y, wszystko, żeby po nas pójść.
Tak, drogie dzieci, bo to jest właśnie rozwiązanie tego trudnego matematycznego zadania z dzisiejszej Ewangelii. Nawet jak się zgubię, a czasami tak się zdarza, to Pan Bóg zawsze, zawsze za mną pójdzie. Jak za tym czarnym barankiem, zagubioną owcą. Szczęść Boże, witaj, żegnajcie i życzymy Wam dobrego Adwentu. Z Panem Bogiem. Pa!
Pa!